Siemaneczko, kuchnia Radosława. Dzisiaj zajmiemy się kanapką, dwoma, może nawet trzema, zobaczymy, z kurczakiem. Kanapka z kurczakiem, filet z kurczaka w panierce. Oczywiście to trzeba jeszcze przyrządzić, przygotować, to jest tylko na starter, nie jeść surowe. Mamy ogórek zielony, doda trochę kwintesencji ogrodowej. Tu się czai pomidor, jeden wystarczy, no nie będziemy robić dla wojska, tylko zrobimy dla siebie, tak? Jeden wystarczy, pomidor, ser żółty, to jest zwykły, standardowy ser żółty, Gouda chyba, <clears throat> jajka. Jajko będzie sadzone na fajnej patelce, zaraz pokażę. Tutaj mamy sałatę pochlastaną, pokrojoną, kawałki plastry, można wrzucić, posypać, szczyptę dać. I bułki, tak? Bułki wziąłem takie <clears throat> bułkowate, sprawdzone już wielokrotnie, zapychacz ekstremalny. Nie brałem hamburgerowych, bo one są za małe, takie kruche w ogóle, bez sensu. Wziąłem takie bardziej śniadaniowe, można powiedzieć, do tego typu kanapek. Tak jak mówiłem, my się zajmiemy tutaj jeszcze margaryną, masło, cokolwiek to jest, sunflower też się przyda. <clears throat> Tutaj mamy patelnię jedną z olejem, olej już użyty, raz był użyty, no nie będę wylewał, dosmażę elegancko, przeżerę się. I tutaj mamy patelnię na jajko sadzone. Taka patelnia na jajko sadzone. Pieprz, sól, przyprawy w zasadzie jeszcze z ostatniego pokarmu. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Zrobię jakiś tam proces przygotowania. Oczywiście to pokroję. Ukroję to w plastry, wiadomo, plastry, <clears throat> jak plastry, nic więcej. To samo z pomidorem. Nie będę obierał skóry. Wezmę go, wypłukam, przymyję, ale skóry nie będę obierał, bo mi się nie chce. Jest to trochę uciążliwa robota. Dobra, są metody i tak dalej, ale tak jak mówię, mi się nie chce. Poza tym na pewno się nic nie stanie, a jak się stanie, to i tak się ma stać. To, tak jak mówię, przygotujemy, przyrządzimy. O, musztarda jest, akurat dodamy troszkę musztardy, czemu nie? Ser, no ser, plaster pójdzie, <clears throat> jajko posypać sałatą. Tu mam jeszcze o, jakiś sos ketchup pomidorowy.
O, proszę bardzo, majonez oczywiście musi być. Także ja się tutaj teraz zajmę przygotowaniem. Zaraz wrzucę parę nowych informacji. Cyk, tak, mamy pokrojony ogórek. Widać, pomidor też pokrojony, też widać. Bułka też przekrojona, też widać. Także <clears throat> lecimy po kolei. Tutaj mam patelnię, bardzo mały ogień, kurwa, nawet ten ogień bym powiedział jest za duży. Zmienię palnik. Tak właśnie zrobię. Zmienię palnik. O, ten wyłączę. Niepotrzebny. Teraz tak. Pierwsza gruba akcja, problem. Jedna ręka. Na stojak nie stać jeszcze, także subujcie, oglądajcie, polecajcie. Dobra, lecimy. Tutaj zmniejszyłem ogień. Bardzo mały. Olej jest <clears throat> rozgrzany. I kładziemy te filety. To są takie filety jak u babci na obiedzie. Pyk. Oleju w pizdu nalałem, tak, żeby się to kurwa z każdej strony na bokach elegancko wysmażyło. 4 filety są. 4 filety, powiedziałbym nawet, że dobrej wielkości. Wiadomo, dla chłopa to ta wielkość jest taka mniejsza niż dobra, ale <clears throat> ciężkie czasy w Australii, ten płonie, wszystko, także nie wybrzydzajmy. Woda się leje, marnuje, to ją zakręcę. O. Także sobie teraz smażymy te filety z kurczaka. To są filety z kurczaka. Chicken fillets, nie mylić z chicken steak, bo chicken steak to jest bzdura, to jest wszystko zmielone. To jest coś, co było kiedyś kurczakiem, ale już teraz nie jest. A filet, no, ucięty filet z kurczaka, koniec tematu, całe mięsko elegancko. Wiadomo, kiepskiej jakości, ale lepsze niż steak. Posolimy to z jednej strony na razie, tak, żeby się to przesoliło. Również dodamy oczywiście czosnku. Ja lubię dodawać czosnek, lubię czosnek. Ty może nie lubisz, to sobie nie dodasz czosnku. To zależy. Pyk, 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 pyk. I mam jeszcze to swoje malutko. I tylko z jednej strony to sobie posypię, bo też nie lubię za bardzo, ale <clears throat> jak smak jest jakiś chujowy, to przynajmniej chili go zabije. Także zawsze odrobinę. I co ja tu jeszcze? Pieprz jeszcze. To gdzie ja mam pieprz? Pieprz jest tutaj. Proszę bardzo. Popieprzymy.
Poszło. Teraz tak, <clears throat> jaki jest plan na bułki? Plan na bułki jest następujący, że my je najpierw zrobimy w piekarniku. One sobie pochrupną troszkę w piekarniku, nabiorą koloru i w ogóle. Piekarnik na bułki. I będą chrupiące, tak? Nie będzie taka <clears throat> klapowata buła, tylko będą chrupiące, dobre bułeczki. Z dobrymi, chrupiącymi filecikami, gwarantuję. Ale najpierw co zrobię, zanim je włożę, nasmaruję je sunflower. Nasmaruję je od strony wewnętrznej, nie zewnętrznej, wewnętrznej, bo <clears throat> z fizycznego punktu widzenia wydaje mi się to tak, że sunflower się wtopi w środek bułki, która będzie przygotowana na zewnętrzne ciepło, tak? Także ona mi się nie spali, ani nie zeschnie, nie zrobi się suchar, tylko będzie mięciutka tutaj, będzie chrupiąca dookoła, tak? Także <clears throat> tak mi się wydaje, że tak jest. Nieważne, my to włożymy, ja to nasmaruję i zobaczymy, jak to będzie wyglądało zaraz. Tak wyglądają bułki przygotowane, nasmarowane, jak widać standardowo. No i ja je wsuwam tutaj do środeczka. Niech się wezmę tak zostawię na chwilę, bo ja nie chcę, żeby one były spalone, zanim to wszystko mi się tu zrobi. To niech sobie tam potem dochodzą, bo tak czy siak to będzie chwila, moment. <clears throat> Dam na turbo nawiew i to będzie 2-3 minuty. Tutaj mamy już patelkę przygotowaną na jajko. Elegancko masło, tak. Czemu nie? I słuchajcie, nie będę robił... Chociaż jeszcze chwila. <clears throat> Uwaga, bo to będzie live. I sobie jajko niech robi się. Posolić i zostawić. Niech się robi. Ono sobie nie, tutaj będzie robiło. Tutaj te kotlety, tak? Ogień jest naprawdę mały ze względu, bo Dobrze mieć dobrze zrobione mięso, tak? Tak jak mówię, te kotlety, one są już przygotowane przez producenta, odrobinę przygotowane. Jak widać, panierka jest dobrze zrobiona, można powiedzieć, że idealnie upieczona, natomiast to mięso nadal wymaga jakiegoś traktowania. Także ogień, patelnia, olej to jest idealna sprawa, no ale w tym przypadku musimy uważać, żeby nam się ta panierka nie spaliła, tak? Dlatego na małym ogniu panierka się nie pali, mięso automatycznie się robi i to powoduje cały udany sukces robienia tych filetów. Taka jest moja wizja robienia filetów z kurczaka. Co my tutaj mamy? No nic tutaj nie mamy. Tutaj sobie to zostanie na jakiś czas, dopóki to wszystko po prawej stronie się nie... Dopóki się to wszystko nie zrobi. Jajkiem się tu będę opiekował. Zaraz zrobię akcję, ale to zaraz. No i tak się przygotowuje taką kanapkę. To też jest brak jakichś maksymalnych wymagań, kosztów. To jest nic, to jest wejście do marketu, kupienie tego wszystkiego. Koszty, no nie wiem, no koszty jak koszty, no trzeba zapłacić, tak. Wiadomo, jajka miałem, te filety też miałem. Dzisiaj kupiłem jedynie bułkę i pomidora i ogórek i sałatę kupiłem, tak. To jest jedyne, co kupiłem, a resztę miałem, także to trzeba kupić, co trzeba kupić, żeby zjeść takie coś. Robota, widzicie, prosta jest taka jak ruszanie tą rączką i patelnią. Nic bardziej skomplikowanego, no chyba że trochę większe. Wszystkie tutaj składniki są dopasowane po prostu. Także nie ma jakiegoś, nie ma tutaj finezji w tym, tak? Prosty, szybki, no to też jakieś 30 minut zajmuje przygotowanie. Widzicie, teraz te filety obrócę na tą drugą stronę. No, one są już tutaj po tej drugiej stronie, wyczuwam pod tym widelcem, zrobione. No i druga strona leci, tak? <clears throat> Jajko ogarnąć. Jajko ogarnięte. Niech się z drugiej strony robi. Nie, już nie dodam czosnku, myślałem, ale nie, bo mam już na tym. Właśnie z tej strony tylko po sole, tak? Tylko po sole z tej strony. Nic więcej.
<clears throat> I teraz tak, skoro tu się to na małym ogniu robiło kilka minut, a że to jest filet, to jest płaskie, czyli druga strona też już doszła. W tym momencie możemy podkręcić trochę ogień, żeby dodać trochę koksu do tego wszystkiego. Także podkręcamy. Podkręciliśmy i teraz zacznie wszystko tutaj skakać, kropelki i tak dalej, i tak dalej. Jajko elegancko, tak? Tak. Niech sobie posiedzi jeszcze na tej stronie. Przygotuję tutaj talerz, bo zaraz trzeba będzie ściągać. Bułki. Zerknijmy na bułki w międzyczasie. Bułki nawet nie drgnęły i bardzo dobrze. Bo tak jak mówię, one się już przygotowują, za chwilę to zamknę, włączę turbo i będą gotowe w mgnieniu oka. <clears throat> O, widać już bulgocze wszystko. Olejek smaży, nie olejek, oliwa smaży z każdej strony, nawet z góry. <clears throat> Soki z pomidora się już przeżarły z sokami z ogórka. Ser też już przygotowany. Wystarczy plasterek oderwać, położyć na bułeczkę, musztardka, ketchup, majonez i można jeść. I można jeść. Także ja zaraz pokażę, jak to wszystko będzie przygotowane i wyglądało. Bo nie będziecie patrzeć przecież, jak się jajko sadzone robi. I wrócę za chwileczkę. Hej. Jak widać, bułki mi się zjarały. Jest suchar. <clears throat> No nic, trudno, nie będziemy płakać nad rozlanym mlekiem. Jajka są tutaj już zrobione, filety leżą obok, przygotowane, stanowisko gotowe do działania. Możemy robić pierwszą bułkę. Ja Wam pokażę, jak ja to robię, to w zależności jak Wy tam chcecie sobie to wszystko poukładać. Może macie jakieś alfabetyczne potrzeby, nie wiem. Ja zrobię po swojemu. Górną część bułki biorę jako pierwszą, ze względu na to, że ona jest, no wydaje mi się, bardziej trwała i grubsza, niżeli... Chociaż to też nie jest złe. Nieważne, wezmę to, żeby utrzymać cały ten ciężar tej kanapki. Dobra, pierwsze co zrobimy, to dam majonez. Tak, dam majonez. Na sam spód. No. Jest majonez. Teraz wrzucę tą sałatę. O, takie coś. Jest, tak?
Teraz dam ogórek, 3 plastry, cyk, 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 pomidor, 2 plastry. I to już się zaczyna robić elegancko. Teraz dam ser żółty, położę na to, tak. Walnę na to fileta, pierwszy z brzegu tutaj wjeżdża. Na to, o, nie przygotowałem się troszeczkę, chwila, poczekajcie chwilkę. Na to dam musztardę. Na to dam jajko sadzone, tak. I na to jajko sadzone dam ketchup. Dużo ketchupu. Niech się ketchup rozpłynie po tym wszystkim. Dałem wszystko? Dałem wszystko. Przykrywam tą bułką. Ugniatam. Tak jest. I bułka gotowa. Bułka gotowa. Można zajadać jak kto woli, czy tam tak z ręki, czy nożem, widelcem, cokolwiek. Uważam, że taka bułeczka, taka kanapka zaspokoiłaby każdy męski brzuszek i nie tylko męski. Uważam, że jest dobrą dawką niezbędnych składników odżywczych, <clears throat> czasami nawet i przesadzone, ale jeżeli uważasz, że takie coś można sobie zjeść, no to proszę bardzo, już wiesz jak. Smacznego!